Piotr jest troszeczkę smutny, ale dzisiaj temat o śmiechoterapii, więc wyleczę cię z tego smutku.
Bądź moim doktorem.
Zaczynamy! Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie inspirujemy Was uśmiechem do tego, aby ten dzień był lepszy od poprzedniego.
A nasze perliste głosy i czasem bukłaki, latte, a dzisiaj gibkie ciała pokazują, że to działa.
Espresso wydobywa z depreso, więc jeżeli znacie osobę, która potrzebuje wesołego kopniaka z początku dnia, no to wyślijcie mu link do tego odcinka. Piotrze, na początek zagadka.
Dawaj.
Zagadka, zagadka. Jak nazywa się inaczej śmiechoterapia?
Ha, ha, ha.
Jakbyś... Ha, ha, ha terapia? Ha, ha, ha logia? No bo logia to jest nauka, nie?
O, to jest ciekawe.
Ale to pierwsze, jakbyś to nazwał?
Podologia.
To nie.
Lautologia.
No to blisko, ale z greckiego.
Lautoterapia.
Z greckiego śmiech to
Atenoterapia.
gelos. Gelos, śmiech po grecku, czyli geloterapia.
Poważnie?
Geloterapia. Nie jest żeloterapia.
Galotami się... <laughs> No, z galotami mi się kojarzy.
<laughs> Dziedzina badań nad śmiechem i jego wpływem na zdrowie.
No dobrze. Jest coś takiego?
Tak, jest coś takiego.
Ludzie na świecie.
O benefitach śmiechu możemy wam wrzucić miniaturkę do naszego mailingu.
Tak?
Korzyści, które to daje, to wiadomo, poprawia koncentrację, stymuluje hormony szczęścia, pozwala zwalczyć choroby i to jest bardzo ważne, bo nie wiem, czy oglądałeś taki film Patch Adams.
Mhm. Mhm. Tak.
No właśnie. Robin Williams grał tam główną rolę i to jest naprawdę na faktach oparte.
O, mój ulubiony. Tak.
On grał takiego doktora, który właśnie leczył śmiechem.
No. To jest smutne.
I rzeczywiście przynosi to owoc, bo wystarczy jedna minuta śmiechu, aby odnieść korzyści właśnie zdrowotne. Jedna minuta jest równoznaczna z 45 minutami relaksu. Znalazłem taką informację w sieci. Czyli możesz się relaksować przez 45 minut wśród przyrody, poważny, <laughs> albo się uśmiechnąć na minutę i masz to z głowy.
Tak? Ej, to 6 minut espresso to jest normalnie cały dzień relaksu.
No, dokładnie.
Zamiast na urlop to się oglądasz sobie espresso.
Kolejna ciekawostka. Dzieci uśmiechają się 400 razy dziennie nawet, gdy dorośli tylko 15.
Mhm. Ja nie mogę.
Stańmy się jak dzieci. Nie bez kozery było to powiedziane.
Gdzie? In the Bible.
Wiecie gdzie. <laughs> Ja.
Ja. <laughs>
I teraz jak właśnie poprawić? No to można się uczyć od dzieci, nie? Dzieci są takie smutne, a my często mamy te brzemię takie i trzeba wyjść ponad to.
No.
I pierwsze, co można zrobić?
Dokładnie. Bo brzemię ma być lekkie.
Tak. Pierwsze, co można zrobić. Włączyć odcinek 43 o ołówkach. O power pose.
Ja nie mogę.
O postawach mocy.
Kto nie widział, dajcie znać w komentarzu, albo kto widział, to niech napisze co.
Chodzi o to, że udowodniono naukowo, że nawet jeżeli jesteśmy smutni, ale mechanicznie zrobimy taki uśmiech, wsadzając tu ołówek lub gdzieś tam, to wtedy Automatycznie poprawia nam się nastrój. Choć trochę. A to jest już potem z górki do szczerego uśmiechu.
Tak? Tak.
Dalej, neurony lustrzane. Słyszałeś takie pojęcie?
Tak. Uśmiecham się czasem do YouTube'a. Jak patrzę, jesteś uśmiechnięty, odpowiadasz gromkie żarty i ja wtedy od razu się zaczynam śmiać.
Tak. Jak ktoś się do nas uśmiecha, to ośrodek mózgu, który nadaje śmiech, jest ten sam, który właśnie odbiera śmiech, jakby te neurony są lustrzane, no nie?
O kurka. No.
I teraz wystarczy, że będziemy oglądać śmieszne filmy, śmiesznych ludzi, wesołych ludzi, spotykać się, uśmiechnąć się do nieznajomego w kolejce po brokuła w sklepie i to już powoduje poprawę humoru.
Tak. No. Mhm.
Pytanie, kim możesz dzisiaj wstrząsnąć swoim uśmiechem? To nic nie kosztuje, a może wy kogoś podleczyć dzisiaj.
Tylko wiesz, jakie teraz durne czasy przyszły? Że jak idziesz ulicą, to ludzie zwykle patrzą się tak albo w telefon, albo nawet jak nie niosą telefon, to nie patrzą w oczy.
<laughs> No i z telefon na przykład.
No nie? Bo co on sobie o mnie pomyśli? Może mnie chce poderwać.
A w autobusie, coś śmiesz, chcesz mordę?
Albo... No nie?
No. A może ktoś mnie poderwać? O, gdyby ktoś mnie chciał poderwać. Tak gdzieś to były takie żarciki, nie? A co ty myślisz, że ja bym chciał cię poderwać?
Ale nie, wiesz, o czym mówię, no nie?
Tak, czekaj, nie pamiętam tego żartu, ale było coś takiego, że lepiej się nie śmiej, bo będziesz miał przerąbane.
Że normalnie się powinniśmy do siebie śmiać, nie?
Znam to.
No nie? Albo pomyślą sobie, jakim prawem on jest szczęśliwy.
Nieraz zatrzymał policjant do kontroli, no i ja mam naturę taką, że się uśmiecham, no i się uśmiecham. Coś pan śmieje. Z czego się pan tak śmieje? Nie wiem, po prostu moja pierwsza kontrola w życiu. Ciekawa rzecz, lubię, nowości.
Tak.
Oho, proszę dmuchnąć. <laughs>
No ale, <clears throat> dobra, głupie żarty, ale rzeczywiście to jest tak, no nie, że o ile życie byłoby ciekawsze, przebieraj się kiedyś za Mikołaja?
Tak, no.
Nie. A ja parę razy, <laughs> a ja parę razy w życiu przebrałem się za Mikołaja.
To co roku.
I wiesz, jaki jest...
Tobie łatwo to idzie. Przebranie się. Szybko ci to idzie. <laughs>
<laughs> Ale wiesz jaka jest moja obserwacja?
Mhm.
Że jak idziesz jako Mikołaj ulicą, wszyscy się do ciebie uśmiechają.
A, no.
Machają ci z okien, z samochodów, rozumiesz?
Tak. No.
Starsze panie wyciągają poduszki na parapety, siadają, wołają, hej Mikołaju.
No. Wystarczy się tak. Możesz się też przebrać za klauna. I nie wiem, czy wiesz, ale jest taka fundacja w Polsce, która pomaga dzieciom, Doktor Clown w Warszawie, która dokładnie do dzieci, które są chore w szpitalach, idzie przebierać za klauna i leczył ich właśnie śmiechem.
No. Co ty? Czyli jak Patch Adams. Mhm. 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 Mhm.
Piękna sprawa.
Ale patrz, bo patrz jak niewiele potrzeba. Patch Adams to pokazał, no nie, że wystarczy sobie takiego pompona nałożyć na nos i już się stereotyp zmienia, no nie, bo jeśli ty wchodzisz do gabinetu, to oni na ciebie będą patrzeć, o, chłopak z YouTube'a nagrywa takie nieśmieszne w ogóle filmy.
Mhm. Tak. Aha.
A wystarczy, że założysz nohal, to po pierwsze za bardzo cię nie pozna, a po drugie to jest już jakby takie wyzwalacz uśmiechu, wyzwalacz uśmiechu.
No. To właśnie. Mhm. Jakby każdy pediatra miał takiego coś na nosie, nie? I przychodzi do dzieciarki.
To obowiązkowo powinno być, no nie?
No nie?
Niektórzy mądrzejsi to już takie te ciuszki zakładają w takie komiksy albo mają różowe stetoskopy.
No. Albo takie teraz zamiast masek To taki wielki czerwony nos, który też chroni przed tymi kichami, ale żeby był śmieszny.
No. To jest myśl, nie?
Żeby wszyscy się uśmiechali na ulicy.
No.
Albo maski z takim uśmiechem narysowane.
Tak, albo w ogóle, no nie, że ten napis taki, nie? Uśmiechnij się. Jutro możesz nie mieć zębów.
Już nie zębów.
Tak.
<laughs> Okej. Zachęcam was do tego, żebyście byli dzisiaj jednym takim pierwiastkiem terapeutycznym dla drugiej osoby, którą spotkacie. Uśmiechnijcie się i zadbajcie również o to, żebyście wy otaczali się wesołymi ludźmi. No właśnie, no, że...
Króciutkie, nie? Że to jest tak niezwykłe, stary, bo nie piszą ludzie listów do...
No. No dzisiaj już nikt nie pisze do nikogo, tylko sąd.
Rozumiesz, no nie? Nie, teraz już nie pisze nikt do nikogo. Niesamowita sprawa.
No dobrze, to jeszcze przyjdzie czas na wzruszenia, zrobimy osobną serię. A teraz przejdziemy do otwierania listu, który do nas przyszedł niedawno. Stos listów, Piotrze. Zapraszamy. Kolejną <laughs> przesyłeczkę.
Dzisiaj otwierasz ty. To już mamy tak.
Dobrze, czytamy pierwsze trzy linijki.
To już mamy tak, że Monika otwierała... Czekaj, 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 bo to i kolejność się robi naturalna. Pamiętasz szeleszczący? Ja nie mogę.
Aha.
Szeleszczący jest ze świętym Józefem. Rok świętego Józefa.
Wow.
Jak są te znaczki takie pobożne, to odnoszę wrażenie, ja muszę doczytać, że to zakony polskie jakieś do nas piszą, słuchajcie.
Ale...
Tutaj ktoś poszedł po bandzie, mamy wpierniki znaczków i świętego Józefa.
Rumianek?
To jest lilia, ignorancie.
To, tu na znaczku. Nie, to jest jakieś...
A, to chyba rumianek.
Nie, chyba Lili. <laughs> Okej. No to...
Agnieszka ze Śremienia, Śremu, Śrema. Agnieszka napisze nam skąd. Teraz spróbujemy, czekajcie. Ostatnio pomagała nam Monika w otwarciu niemieckiej koperty. O, idzie dobrze.
Wow, te patenty są niesamowite.
Monika otwiera Agnieszkę. Otwierajcie się na siebie. Czekajcie.
Właśnie, śmiechem.
Śmiechem. Nie, czekajcie, zrobię inaczej.
O, masz tu otwieraczkę.
Dzielna niewiasta. Ja nie chcę zniszczyć tego. Jesteś, siuniu, ile tam jest banknotów. Michale, przekazuję w dłonie twe.
Przesyłka w przesyłce.
Trwa. Co ty mówisz?
A nie, listy znowu. <gasps> Uuu.
O kurczę.
Czekaj, najpierw kartek ile?
Czekaj.
Piotr, musimy sobie siąść właśnie przy kawie kiedyś i zacząć to czytać i nagrywać nasze wzruszenie.
Czekaj, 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 czekaj.
Uuu. Zapach, słodycz i zmysłowość.
Pachnąca sztafeta? Nie, saszetka do...
Saszetka do szafy. Kwiat magnolii.
Myśleliśmy, że sprawa się nie rypnie.
To studio musimy sobie tutaj.
Myślałem, że sprawa się nie rypnie, że się ludzie nie kapną, że z szafy transmitujemy. A tu jednak.
Do naszej szafy. <clears throat> Dobra, przeczytam pierwsze dwie linijki.
Ja myślę, że to ma głębszy sens, dowiemy się z listu.
Tak. Witam was bardzo serdecznie. Nastała wiekopomna chwila.
Agnieszka.
Jest 8 październik, przed południem, a ja piszę list. I to w dodatku do dwóch panów jednocześnie. Ojej.
Wielkie wyzwanie przede mną, ale wy będziecie mieli większe. I zaraz powiem nam dlaczego pewnie.
Dobra, i tam challenge się zaczyna pewnie dalej.
No wiem.
I teraz przeczytaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć stron. Później przeczytaj coś z zakończenia. Aga.
Jednym dotykiem myśli.
O kurczę, co tam się działo wcześniej?
<laughs> Tyle wystarczy. Okej.
Agnieszka.
Okay. Pozdrawiam serdecznie.
Uprzedziliśmy żony, że korespondencja wybujała do nas dotrze. Bujna, że bujna korespondencja.
Jej, dobra. Do zobaczenia.
Opanuj jakoś wzruszenie, Michał, i kończ.
Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego stosu wzruszających listów, no to adres nasz znajdziecie.
Tak.
Lubimy czytać wasze listy.
Zrobię tu taką teraz.
Inspirują one nas do dalszej twórczości i do skalowania tego formatu, żeby jak najwięcej Polek, Polaków miały lepszy dzień niż wczoraj.
Pięknie powiedziałeś, zabrzmiało to troszkę jak zapowiedź pochodu pierwszomajowego, a one po prostu nas wzruszają. Piszcie do nas listy.
Pa. Nie opieraj się troszeczkę na tym stole, bo boję się, że on skiśnie. Właśnie, musimy to espresso kontynuować dalej, wrzucać tu.
Uaktualnij, to jedyna nadzieja, że rzeczywiście nie zaktualizowałem.
Patrz, jest. Na espresso mamy 70 obserwujących, tylko sobie zaktualizuj. Dobra.
Czekaj, bo mi się kończy aktualizować Instagram. Ja muszę to sprawdzić.
Jest takie ciekawskie.
Ale się jaram. Chłopie złoty. Pyk, pyk, pyk. I nie ma.
Ale to
Dobra, jedziemy.
jeszcze raz, to wszystko dowycinamy.
Miałem być radosny, będę smutny teraz.
To wszystko dowycinamy. Nie!
Dobrze.